A ja, oni tu będą.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dziękujemy bardzo!
Pani Kaja, już wiemy, że jest twój od razu.
Ten na tym koniec.
Ten na tytce. Dobra, bo za chwilę.
Ten na tytce.
No. Kurde. Czy mikrofon?
Kurde, jak taką pracę dałam.
Ale to będzie też bez sensu.
Tak. Mhm. Masz aparat? A.
Jednak wyborcy to jest to samo zło.
Tak, tak. W ogóle ja nie wiem, zamiast samochodu paparazzi kupują.
Tak, bo ja
Znasz taką ziemię szeroką, morza świeczecznych sił. Tam wierzby rzędami, tam ścieżki polami wiją się. Prowadząc kraj, gdzie wszystko wokoło rodzi krew. Żuławy, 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 radośnie śpiew ptaków. Żuławy, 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 tęsknota się w sercu tli. Żuławy, równiną szeroka, w ramionach mych gubi się rola. Modlitwy łanów muzyka, roznosi Żuławy, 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 radośnie śpiew ptaków. Żuławy, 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 tęsknota się w sercu tli.
Panie prezydencie, prasa niezależna jest zawsze z panem.
Panie prezydencie, niezależna prasa!
Chodźcie.
Jeszcze raz witamy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Panu prezydentowi towarzyszą pan Wojciech Kolarski, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Pan profesor doktor habilitowany Piotr Czauderna, członek Narodowej Rady Rozwoju. Witamy wojewodę pomorskiego, pana Dariusza Drelicha. Witamy starostę nowodworskiego, pana Zbigniewa Ptaka. Witamy wszystkich zgromadzonych przedstawicieli władz samorządowych oraz mieszkańców powiatu nowodworskiego. Zapraszam o zabranie głosu pana starostę nowodworskiego, pana Zbigniewa Ptaka.